Cześć, witajcie. Dziś moim gościem będzie aktorka, która zapłaciła podatek od miłości. Teraz usiadła do stołu z nieznajomymi. Czy dobrze się kłamie w miłym towarzystwie? O tym opowie mi Aleksandra Domańska. Zapraszam na KINOrozmowę. Cześć Ola, Aleksandra Domańska jest gościem KINOrozmowy, bardzo mi miło.
Cześć.
Będziemy rozmawiali o filmie Nieznajomi Tadeusza Śliwy, ale na początek chciałem zapytać Cię o Twój początek, to znaczy o śpiewanie.
O!
Tak, o śpiewanie, bo podobno tak zaczęła się Twoja kariera i nawet myślałaś o tym, żeby zostać piosenkarką. To były czasy jeszcze w Garwolinie? W szkole?
Tak, to znaczy tak nie zaczęła się moja kariera, ale tak, <laughs> tak mogłaby się zacząć.
Mogłaby się zacząć.
Rzeczywiście to, co zaprowadziło mnie w mury Akademii Teatralnej, no to był śpiew. To jest urocza historia. Rzeczywiście na przełomie gimnazjum i liceum ta moja pasja do śpiewania była ogromna i postanowiłam pobierać lekcje w Warszawie, lekcje śpiewu i trafiłam do pani Kasi Winiarskiej, która okazała się być wykładowczynią właśnie w Akademii Teatralnej w Warszawie i to ona zasiała takie ziarno we mnie, które później właśnie wydało plony w postaci takiej zmiany moich marzeń ze śpiewania, może nawet nie tyle ze śpiewania na aktorstwo, ale takie raczej to się przekształciło w połączenie śpiewania z jakimś jeszcze z dodatkową umiejętnością. Wtedy jakoś nie traktowałam tego super może poważnie, tego aktorstwa, bo nie wiedziałam, z czym to się je i tak dalej. Ale jak zaczęłam się przygotowywać do egzaminów do szkoły teatralnej, to rzeczywiście pokochałam to, można powiedzieć, od pierwszej recytacji. <laughs>
Po szkole aktorskiej pojawiło się dużo filmów, dużo ról filmowych.
Jeżeli chodzi o film, no to debiutowałam, miałam ogromne szczęście u Wojtka Smarzowskiego w Drogówce.
Właśnie, tak.
To był epizod,
Ale u tego reżysera to każdy by chciał, tak.
ale bardzo znaczący. Zresztą Wojtek mówił, że to jest bardzo, bardzo ważny epizod, że <laughs> to jest prostytutka, która pomaga głównemu bohaterowi rozwikłać te wszystkie tajemnice i to była bardzo fajna praca, bardzo dużo mnie to nauczyło. Później był film Pod Mocnym Aniołem, Ambasada, 30 Julki Kolberger, Mazurek.
Znowu. Mazurek, właśnie, ja pamiętam cię z tamtej roli, takiej bardzo.
Słuchaj, to jest niebywałe. Dla mnie ta 30 do tej pory jest dla mnie jedną z absolutnie najważniejszych rzeczy, które ja zrobiłam dotychczas aktorsko. Obsada Julia Kolberger, która jest świetną reżyserką. Praca nad tak świetnym, znakomitym tekstem moim zdaniem. No to często wracam do tego filmu. Bardzo go lubię.
I Julka też wygrała mnóstwo nagród wtedy. Jeździła po prostu po całym świecie z Mazurkiem.
Tak, po całym świecie.
Fajny to był moment. Później była cisza. To jak już się nauczyłam, że w tym zawodzie tak jest.
Mhm.
Albo masz wszystko naraz, albo masz nic i później jest taka cykliczność, bym powiedziała, że czas pracy i czas bezrobocia.
Mhm. Mhm.
<laughs> Ale już nauczyłam się z tym żyć i teraz uważam to za ogromny atut mojego zawodu. Więc później było nic, nic, nic. I następnie jakoś tak, tak, dokładnie.
Telefon nie dzwonił i nagle...
I później teatr telewizji, jeden, drugi, jakieś tam epizody w serialach i później Podatek od miłości. Rzeczywiście trochę się bałam, bo wiesz, łatwo jest kogoś zaszufladkować, prawda?
Mhm.
Więc trochę się bałam, że już wejdę w jakiś taki mainstream, z którego później trudno będzie mi się wygrzebać, ale z drugiej strony nie boję się. Wiesz, ja się niczego w sumie nie boję.
Mhm.
Uważam, że można się zaszufladkować tylko wtedy, jeżeli ty sobie na to pozwolisz. Ja nie mam takiego strachu. Mam wrażenie, że robię dużo różnych rzeczy i fajnie. A ta komedia romantyczna to był spoko film. <laughs>
<laughs> Właśnie i super spotkanie z Grzegorzem Damięckim, bardzo dobrym aktorem również.
Tak, bardzo dużo się od Grześka nauczyłam. No, to jest taki prawdziwy dżentelmen.
Mhm.
Ale też w ogóle cała ekipa była super i rzeczywiście udało nam się stworzyć taką nieszablonową komedię romantyczną. I to jest chyba największy atut tej produkcji.
Mhm. Mówiłaś o Mazurku i od razu mi przyszło na myśl, że teraz w tej chwili, że oba te filmy, Nieznajomi, o którym będziemy za chwilę mówili, i tamten film są do siebie w pewnym sensie podobne, bo to też jest taka sytuacja, spotkanie przy stole, tam jest spotkanie rodzinne, tutaj jest spotkanie przyjaciół, w Nieznajomych mamy 7 osób, które przychodzą na kolację.
Bardzo podobne. Tak.
To jest film, polska odpowiedź na film Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie, włoski hit, on miał 18 bodajże remake'ów na całym świecie. Ty widziałaś tą pierwszą, Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie?
Ostatnio. Oczywiście.
Podobał ci się ten film?
Byłam wtedy we Wrocławiu, miałam zdjęcia do Belfra i miałam jeden dzień przerwy w pracy między zdjęciami i obejrzałam Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie i tutaj kolejny zachwyt i <laughs> też sobie pomyślałam, dlaczego my nie piszemy takich scenariuszy?
Mhm.
Przecież to jest fantastyczne, tak prosty pomysł, a tak skomplikowany, tak złożony, prawda?
Mhm. Tak.
I wtedy sobie pomyślałam, zagrać w takim filmie to by było coś. Właśnie teraz sobie przypomniałam, że wtedy tak myślałam i patrz, i zagrałam w tym filmie.
Mhm. Jak to się stało? <laughs> Byłaś na castingu po prostu, czy jakoś inaczej?
No, oczywiście, że byłam na castingu. Ja nie dostaję ról bez castingu.
Mm. Nie? <laughs>
<laughs> Dziwi mnie to. Nie żartuję. Nie, żartuję.
Bo są takie sytuacje, że...
Nie, castingi są super w ogóle. Uważam, że castingi są super.
Mhm.
Byłam na castingu. To był To był żmudny casting, ale ja takie lubię, wiesz, bo im więcej masz czasu i im więcej spotkań do tego, by pokazać siebie z różnych stron, tym lepiej.
Mhm. Jak to wyglądało?
I tak samo miałam casting właśnie do Podatku od miłości wieloetapowy, naprawdę tam chyba chodziłam z 6-7 razy.
Jak wyglądał ten casting?
I do Nieznajomych myślę, że to były 3-4 spotkania, wiele dubli z różnymi partnerami.
Mhm. Bo świetna jest ta obsada, trzeba powiedzieć, ta już finalna oczywiście.
No moim zdaniem obsada nie mogła być lepsza. Jest najlepsza, jaka może być.
Mhm, tak, Maja Ostaszewska, Tomasz Kot, Kasia Smutniak, która zagrała w tamtej włoskiej wersji, Łukasz Simlat, Michał Żurawski, tak, twój partner w filmie.
Wojtek Żołądkowicz, Michał Żurawski.
Jak się odnalazłaś w tej sytuacji? Bo to było ciekawe też spotkanie, prawda? Takie aktorskie, film oparty na dialogach, oparty na waszej relacji, na grze aktorskiej. Siedzicie przy jednym stole, głównie większość czasu, patrzycie na siebie. Jak się ty czułaś w tej sytuacji bycia tam w środku?
Mieliśmy też sporo prób, zanim zaczęliśmy zdjęcia, więc ten taki lekki stresik miałam przed pierwszą próbą, bo dla mnie spotkanie tak wspaniałych aktorek i aktorów, wiesz, to była ogromna ekscytacja. Więc trochę się stresowałam, ale pierwsze 10 minut ja już rozumiałam, że jestem wśród swoich, że to są ludzie o podobnych wartościach, wrażliwości, otwartości nie tylko umysłu, ale i serca, więc bardzo szybko się wszyscy zaprzyjaźniliśmy, bardzo szybko.
Mm.
A później fakt, że siedzieliśmy przy stole, bo akcja filmu rozgrywa się głównie przy stole. I wiesz, jak to jest na planie, no, ujęcia trwają 2-3 minuty, a później przez 20 minut czekasz, aż zmienią światła i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Przerwa, czekanie.
Więc oczywiście trochę przywiązani do tego stołu. Rozmawialiśmy o życiu, o pracy, o wszystkim tak naprawdę, o wszystkim. I to spowodowało, że no bardzo się zaprzyjaźniliśmy, bardzo. Niesamowity to był czas, to był listopad. Mieliśmy zdjęcia na hali, więc wszystko było zawsze w tym samym miejscu. Rodzinna atmosfera.
Rodzinna atmosfera. Ale tak jak jest w filmie, wszyscy ci bohaterowie skrywają jakieś tajemnice, prawda? I to się później okazuje.
Nie wszyscy. <laughs>
No nie wszyscy właśnie. Ty jesteś jedną z tych pierwszych, które wyjmują właśnie telefon na stół i mówisz, że nie ma żadnych tajemnic i wyjmijmy ten telefon. Czy w twoim życiu prywatnym też zdarzyła się taka sytuacja? Miałeś taką zabawę ze znajomymi kiedyś, że zrobiliście coś takiego?
Nie, absolutnie. Wiesz, ja otaczam się takimi ludźmi, którzy, czy to są moi przyjaciele, czy partnerzy.
Ja wyznaję taką zasadę, że miłość to przede wszystkim wolność. Przyjaźń to też dla mnie wolność. I zaufanie bezgraniczne. Inaczej nie widzę w ogóle absolutnie sensu kontynuowania takiej znajomości. Jeżeli ja nie dostaję wolności i ja nie potrafię ofiarować tej wolności, to znaczy, że należy nad czymś popracować. W życiu by mi nie przyszło do głowy, żeby poprosić moich przyjaciół czy partnera o to, żeby dał mi telefon do ręki, żebym przeczytała jego wiadomości. To w ogóle <clears throat> nie leży w kręgu moich zainteresowań. Słuchaj, jeżeli ktoś chce coś zrobić, to i tak to zrobi, prawda? I nawet jeżeli zrobi i zostaniesz zraniony, cierpienie też jest spoko. Trzeba to czasem pocierpieć, żeby się rozwijać.
Mhm. Tak, to bardzo...
Życie składa się z radości i z cierpienia, więc to, co jest ważne dla mnie, to to, żeby umieć odnaleźć się w jednym i w drugim.
Mhm.
Balans.
<laughs> Tak też niektórzy z tych bohaterów podchodzą w filmie, ale jednak okazuje się, że większość z nich no, jakby biorą udział w tej grze, niektórzy nie są zadowoleni z tego i wychodzą na jaw różne skrywane kłamstwa, małe, większe kłamstwa.
Mhm. Mhm.
Która jakby z tych sytuacji wydaje ci się najbardziej interesująca?
Trudne pytanie, bo każda z tych sytuacji jest niezwykle przejmująca.
Mhm.
Niezwykle przejmująca. Pamiętam właśnie oglądając film, myślałam sobie, w zależności od tego, który aktualnie wątek był na tapecie, moje serce było wraz z tym bohaterem. I nawet jeżeli któryś bohater mnie denerwował, to i tak w którymś momencie każdy ma taki moment, że widz empatyzuje z nim, prawda? Bo widzisz człowieka, człowieka tak naprawdę nagiego, bezbronnego, pogubionego.
Mhm.
I jak patrzę na takie postaci, to zawsze staram się, znaczy to jest nawet poza mną, że zawsze moje serce gdzieś tam jest poruszone.
Mhm. Bo to jest taka...
Więc nie mogłabym wybrać jednego wątku.
Aha. Wydaje mi się, że to jest taka wiwisekcja trochę związków z jednej strony, a z drugiej strony to też jest bardzo film o tym, że dzisiaj żyjemy mediami społecznościowymi, prawda? Że jest ekshibicjonizm, ale to może mieć jakby i dobre, i złe strony oczywiście, bo na przykład ty, myślę, że jesteś bardzo aktywna na Instagramie, ale wykorzystujesz to w bardzo dobrym celu. To znaczy mówisz ludziom o świadomości, na przykład o świadomości swojego ciała, prawda? Kontaktujesz się z tymi osobami, które do ciebie piszą. Więc jakby można by nazwać, że możesz niektórym, może to zbyt duże słowa, ale że możesz zmienić im życie, albo chociaż zmienić podejście do pewnych spraw.
To prawda.
Więc można też wykorzystać media społecznościowe w inny sposób. Zgadzasz się?
Absolutnie, jak najbardziej. Jak najbardziej. To staram się właśnie robić. I Ja wiem, że trudno jest nie wpaść w sidła właśnie tych różnych social mediów,
Mhm.
ponieważ to jest taki mechanizm, który jest łatwo uzależniający. I ja to wszystko rozumiem i sama byłam w takiej pułapce i do tej pory czasem się zdarza tak, że łapię się na tym, że siedzę przed tym telefonem trzecią godzinę, mówię, co ja robię?
Mhm.
Do jasnej cholery. Po prostu, co to ma być?
Tak.
<laughs> 3 godziny spędziłam przed tym ekranem, mogłam naprawdę dokończyć książkę w tym momencie. I mam takie dni, prawda? Ale bardzo staram się pracować nad tym, żeby być tego świadomą i krok po kroku to zmieniać, bo ja też nie walczę z tym mechanizmem, nie?
Mhm.
Jakby przyznaję, że jest to trudne, ale codziennie staram się pracować nad tym.
Tak.
I tak uważam, że wykorzystuję Instagram w bardzo dobrym celu.
Mhm.
I dla mnie to jest coś takiego, że masz wybór. Masz wybór. Albo robisz jedno, albo robisz drugie.
No tak.
Nie chcę nazywać jakoś tak bardziej konkretnie tych działań. To, nad czym ja się skupiam, to to, żeby wykorzystywać to do, moim zdaniem, dobrych celów, tak?
Mhm.
Czyli ściągać trochę presji z tych młodych ludzi, którzy wydaje mi się, że są trochę pogubieni, nie? Że wiesz, ja nie dorastałam w świecie internetu, więc ja też nawet nie wiem, co...
No ja też nie właśnie. I to jest coś nowego.
Czasem, wiesz, no trudno mi sobie wyobrazić, co to dla nich było dorastać w takim świecie, prawda?
Mhm.
Ale widzę, że są...
Ja myślę, że to też chodzi o to, że za każdym razem jesteśmy oceniani. Jak wrzucimy jakieś zdjęcie, to od razu otrzymujemy odpowiedzi jakieś i boimy się tego trochę.
No właśnie, to ocenianie, prawda? My byliśmy oceniani...
W sensie teraz myślę o nich.
Tak, bo ta skala jest szersza, większa, prawda?
Tak, szersza, bo od razu to trafia do...
My byliśmy oceniani w szkole, jakby wśród znajomych naszych, prawda?
Tak.
Lokalnie, a...
Twarzą w twarz przeważnie.
Tylko wiesz, no tak, a z drugiej strony jednak, no właśnie, sam się na to wystawiasz, nie? Bo wrzucasz te zdjęcia tam, więc jeżeli już się wystawiasz, no to trzeba mieć świadomość tego, że to jest taka przestrzeń, w której są naprawdę przeróżni ludzie. No i ale jak już gdzieś tam ta świadomość jakoś się ją, tak wiesz, wzmocni, wybuduje, nie wiem, no to będzie chyba łatwiej jakoś z tym funkcjonować, prawda? Ja w ogóle zachęcam do czegoś takiego, żeby tak odchodzić od tego internetu, odchodzić, że życie jest tu, że to jest życie, nie?
Mhm.
Pójść do lasu, kurczę, dla mnie natura jest tak ważna w tym momencie, to jest szalone, ale ja jak nie mam, jak mam taki moment, dłuższy moment bez kontaktu z naturą, to ja to bardzo czuję, nie?
Mhm.
Potrzebuję uciec wtedy, chociażby na 2 dni.
Mam wtedy wyłączony telefon. Zazwyczaj jestem w jakimś miejscu, gdzie nie ma zasięgu, więc też trochę nie mam wyboru.
A gdzie najczęściej uciekasz? Masz jakieś miejsce?
W różne miejsca, w różne miejsca. Ja lubię improwizować, wiesz.
No, szaleństwo. <laughs>
Tak, trochę dozka spontaniczności nigdy nikomu jeszcze nie zaszkodziła.
Mhm.
Więc tak, chodzę sobie wtedy po lesie, czy tam łąkach, w różnych miejscach.
Mhm. I nie nagrywasz wtedy Insta Stories. <laughs>
Nie, nie. Absolutnie. Wtedy się ładuje, nie?
Mhm.
Także polecam to wszystkim. <laughs>
A wracając jeszcze do filmu, czy to było dla ciebie duże wyzwanie? To zagranie w tutaj?
Nie, to była dla mnie największa zawodowa przyjemność tak do tej pory, bo to zbiegło się właśnie z takim przedefiniowaniem w ogóle tego, czym jest dla mnie ten zawód, czym jest dla mnie show biznes, jak ja chcę funkcjonować w tym świecie.
Przyjemność? Mhm. A dlaczego? To przez spotkanie, czy przez samą tematykę filmu?
Wiesz, taki miałam moment w życiu, że zrozumiałam, że nie wszystko pasuje mi w tym świecie i że pewnych rzeczy nie chcę po prostu.
Czy... Aha, a. Mhm.
A praca nad tym filmem była wspaniała, niezwykle inspirująca i zrozumiałam, że chcę robić tylko takie rzeczy, że nie chcę iść na żadne kompromisy. No chyba, że jakieś tam delikatne, no okej, no może nie aż tak, a że na żadne kompromisy, nie?
Mhm.
Ale że wiem, że to jest taki materiał, o jakim marzy każdy aktor, aktorka i trudno mi było po tej pracy, bo oni tam nas nieźle rozpieścili i naprawdę wszystko było na najwyższym poziomie, wszystko było tak przygotowane i my mieliśmy taki komfort pracy, że no później troszkę to lądowanie nie było zbyt miękkie.
Wrócić. Mhm. Mhm.
Jakie było pytanie?
O to, <laughs> czy to było duże wyzwanie, czy to była przygoda?
Także wyzwanie to nie było dla mnie wyzwanie, wiesz, ponieważ
Przyjemność. Tak. Ale dużo się nauczyłaś, mówisz, tak? Że dużo dało ci ten film.
no dużo się nauczyłam, bo wiesz, obserwowałam wspaniałych aktorów przy pracy, dużo rozmawialiśmy o zawodzie, o naszym zawodzie, o wielu rzeczach, które mnie mocno zainspirowały. Ja naprawdę zostawiłam kawał serca w tej roli. Naprawdę. Słuchaj, to był ten moment, w którym nie korzystałam w ogóle z telefonu.
Mhm. Bo telefon leżał na stole.
Postanowiłam sobie, że <laughs> bo telefon leżał na stole, ale wykasowałam wszystkie aplikacje, te takie społecznościowe, tam Instagram, Facebook, wszystko to wykasowałam z telefonu na czas kręcenia filmu.
<laughs> Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Nie chciałam, żeby nic mnie rozpraszało, tym bardziej, że to był moment emisji pewnego programu telewizyjnego, <laughs> więc miałam za dużo bodźców, więc sobie wszystko to wykasowałam.
A, tak. Azja Express. Mhm.
Byłam od rana do wieczora na planie. Jak wracałam do domu tylko po to, żeby pójść spać, wstawałam o świcie, z powrotem szłam na plan i cała moja uwaga była poświęcona tej roli.
Mhm. Mhm.
I to było fantastyczne.
Mhm.
Super czas.
A jakie masz marzenia aktorskie? Masz jakieś?
No wiesz, właśnie takie, żeby grać w tak fantastycznych filmach, gdzie każdy ma czas,
Mhm.
przestrzeń na zadawanie pytań, na popełnianie błędów, na szukanie. Tego sobie życzę.
Mhm. Dobrze, to ja też ci tego życzę. Dzięki za spotkanie.
<laughs> Bardzo ci dziękuję.
Zapraszamy do kin na Nieznajomych.
Tak, tak, zapraszamy, zapraszamy. Warto, warto, warto.
Dzięki za przyjście do KINOrozmowy.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. No tam nie martwię się perspektywą, pewnie powinno być na odwrót. O, chociaż to jest nieważne.
Stół to jest.
Mhm.
Nieznajomi. <laughs>
Nawet pamiętam stylizację fryzur. To może ty mi coś narysujesz, za czym, czy zgadnę?
Dobra. <laughs>
Później ci zagram tę scenę, ciekawe, czy wtedy poznasz. Albo może zanim zarysujesz, to ci zagram tę scenę.
No dobrze.
Dobra.
<laughs>
Kiedy Harry poznał Sally!
A, kiedy...
Obcy.
Nie, i tu są...
Milczenie owiec.
Nie, bo to...
Dobra, nic się nie martw, rysuj dalej. No jest to jakiś myśliwy, nie? Mam nadzieję, że widziałam ten film. Gra o Tron!
Nie. <laughs>
Tron. Troja.
To nie jest rod. To jest kobieta, to jest koleś.
Dobra, to jest... Wiem! Wiem, co to jest! Pulp Fiction!
Tak! <laughs> Dzięki, że oglądaliście KINOrozmowę. Zapraszam do subskrypcji kanału i polubienia nas na Instagramie i Facebooku. Do zobaczenia.